Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale LEGO Ignacego. W dzisiejszym odcinku się zajmiemy remizą, bo dawno nie było z remizy. Coś tam z tyłu chyba wypadła ściana lub ja rozwaliłem, bo potrzebowałem klocków. I będzie trzeba ją delikatnie znów powiększyć, tutaj o parę tych studów i ją generalnie ulepszyć. No to co, bierzemy się za budowanie.
Dobra, no i co? Remiza przeszła niezłą modyfikację. Zwłaszcza e, Cery pewnie poszła e, do, e, do spa. Tak teraz na serio. To remiza przesła, e, przeszła mega dużą modyfikację. I jak dla mnie ta modyfikacja była na plus, zwłaszcza po tej stronie, to przepięknie wygląda, te cegiełki tutaj. I z przodu to też mega fajnie wygląda. Lepiej chyba, lepiej, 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 lepiej to wygląda. Ja jeszcze może dzisiaj zadaszenie zróbmy sobie teraz. I trochę coś tam pociągniemy do góry i jeszcze w przyszłym odcinku będzie wnętrze. No nie, i co, ja się biorę za płytkowanie. Ale wy chyba tego nie zobaczycie, bo to za nudne jest. I was to znudzi. Już zbudowałem e, tutaj e, ten dach, czy tam sufit. E, no i co, teraz się bierzemy za tutaj ściany.
I co? W, w tym odcinku na razie tyle zbudowaliśmy. Taki ogród. Robimy. Tu jest balkonik, wiadomo. Ym, w następnym odcinku będziemy robić wnętrze parteru i pierwszego piętra. Yy, I jeszcze planujemy na dachu zrobić taki jakby dzwon, yy, jak było w tym modularze remiza. No i co? Bardzo fajnie to się prezentuje. Światło tutaj się odbija, bo słonecznie jest. No i co? W dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki, na razie, cześć!